Kochani, no jest fajnie, wszystko pięknie, ale jestem bez kontaktu. Nie mam kontaktu. Mam kontakt ze swoją narzeczoną i to jest wszystko. A resztę kontaktów się urwało, brak sieci. I do sponsora nawet nie zadzwoniłem. I do mnie też się nie mogli dodzwonić. No trudno. Takie życie. Zawsze była sieć, teraz nie ma. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Subskrybujcie mój kanał i do zobaczyska w realu. Cześć.